Jak dokonać potrącenia niealimentacyjnego, gdy pracownik ma równolegle zawarte dwie umowy o pracę? Chodzi tutaj o przypadek, gdzie są zawarte dwie umowy o pracę równolegle u tego samego pracodawcy. Zajęcie komornicze w tej sytuacji obejmuje obydwie umowy o pracę. Czy w takiej sytuacji należy zastosować jedną kwotę wolną od potrąceń, czy dwie odrębnie dla każdej z umów? Departament Ministerstwa Rodziny, Pracy i Polityki Społecznej zajął stanowisko w tej sprawie i stwierdził, że kwotę wolną od potrąceń należy zastosować w tej sytuacji odrębnie dla każdego stosunku pracy. Oprócz kwoty wolnej od potrąceń przy potrąceniach niealimentacyjnych należy pamiętać o górnej granicy potrąceń. Dla potrącenia niealimentacyjnego wynosi ona pięćdziesiąt procent wynagrodzenia, a przy zbiegu potrąceń niealimentacyjnego oraz alimentacyjnego wynosi ona do trzech piątych wynagrodzenia.